Moving up, moving down, keep turning up the sound. We gon' party in the sun, catch the feeling, have some fun. Moving up, moving down, let your love shine all around. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum. Moving up, moving down, you make me jump, jump, jump. Let your love shine all around, like a drum, drum, drum. You gon' be my number one, make my heart beat like a drum, like a drum, drum, drum.
Siemaneczko, z tej strony Jasiek sześć i witam was w kolejnym odcinku z gry FIFA czternaście. A w tym odcinku zagramy sobie z Almerią. Mam nadzieję, że uda nam się ją pokonać. Niestety mamy Godina czerwonokartkowego, który lubi bardzo grać ostro, więc musimy dać tego. I damy sobie Sosę. Okidoki. I heal. To co, gramy? Um, domowe to nie zagram. Wyjazdowy. Tam, tam, tam. Ja nikogo raczej zmieniał, może trochę formacji zmienię. O! Gdzie tu było, że... Nie. Nie. Tak żeby było... No nie. Tak, nie. Yy, ja szukam bardziej taką jakby... Fałszywa dziewiątka. A zobaczymy, czy to zadziała. Zobaczymy, czy zadziała ta fałszywa dziewiątka. Gramy na Vicente Calderon.
Ze stolicy Hiszpanii witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Okej, to my zaczynamy.
Estadio Vicente Calderón będzie dziś świadkiem znakomitego meczu.
E, Santiago Vicente Calderón. Aha, jest, mam taki problem, może wy możecie wiedzieć.
Czeka powinno drużynie gospodarzy
Możecie mi powiedzieć, dlaczego ja, ja mam akurat gram teraz na padzie.
Mieli walczyć o tytuł, ale póki co nie imponują formą.
To dlaczego ja mam niebieską to, to, to nad głowami? Bo kiedyś jak grałem, to normalnie miałem czerwone, a teraz mam ten yy, niebieskie.
Jeśli tak dalej pójdzie, to trzeba będzie marzenia o pucharze odłożyć na przyszły sezon.
I to zależy, że nie wiem, pad jest, inny pad jest czy coś.
Mecz poprowadzi Valente Larrazabal.
Bo ja przedtem miałem pada od Xboxa, a teraz mam pada od PlayStation i ja nie wiem, czy to się różni.
Diego Costa.
To może wy mi wytłumaczycie, dlaczego to tak jest.
Ładnie podanie.
Bo ja szukałem w opcjach, jak to zmienić i szukałem, szukałem i dalej tego nie mogę.
Alderweireld.
Z... Nie wiem, o co w tym chodzi. Bo ja teraz normalnie gram na padzie. Mm, czekaj, ja tylko zobaczę, czy ustawienia są te, te co miałem na tym.
Diego Costa.
A tutaj są, tu jest, tu jest bieganie, ok. Tu jest podawanie, tu jest takie bardziej. Ok.
Alderweireld. No i mogą się przebić.
Tu jest, tu, tu jest, jak tutaj jest kosa, no to tutaj będzie wrzutka.
I to śliski mamy.
O to, to już wiem, że B będzie strzał, ok.
Tura. To jak kto, ale on jest prawdziwym konstruktorem tej drużyny.
Dobra, to my.
Blisko pole karne może strzelać.
Oj, złe zagranie!
Czy to wykorzysta?
Nie będę tu faulował. Pięknie do, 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 do
Diego Costa. Raul Garcia.
Garcia wypuścimy tu. I Filipa Luis. Kurde, ja chciałem rzucać. A żem to nacisnął, co, czego nie chciałem. O, ale fajne. Eee. Wiem, że wczoraj Atletico grało z Realem. Niestety chciałem zrobić takie coś, że chciałem z kolegą...
Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
Aj, chciałem z kolegą zagrać właśnie taki mecz. Yy, szybki, ale no kolegi niestety nie było i nie udało mi się to.
Blisko już do bramki. O to chodziło!
Wiem, że Atletico odpadło.
A wyraźnie piłkę wybija obrońca
No ale no, moim zdaniem był, zrobili jeden błąd Atletico. Bez potrzeby dali Diego Costa. No po co go dali, jak on w dziewiątej minucie zeszedł?
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
I to też moim zdaniem na, zaważyło nad zwycięstwem Atletico.
Alderweireld.
Bo wtedy jak Ramos strzelił bramkę, to oni wtedy mogli...
Ma tam miejsce na dośrodkowanie.
Aj, wypchał mnie.
Nie poradził sobie teraz z obrońcą i w efekcie jest poza linią.
To on mógł wtedy, yy, ten trener ich, mógł yy, przeprowadzić jakąś zmianę, na przykład w dziewięćdziesiątej minucie i może Real by nie trafił tej bramki i nie doszłoby do dogrywki.
Akcja zatrzymana.
A w dogrywce, no to już widać było, kto rządził.
Niestety Real przeważał w dogrywce moim zdaniem. Chciałem, żeby Atletico wygrało, no ale...
No, z tego miejsca można strzelać.
Aj, kurde, nie ten guzik. Chciałem, żeby Atletico wygrało, no ale no niestety, no. Piłka jest okrągła. Mm. Wiadomo, że w piłce
Alderweireld. Wymieniają piłkę między sobą. David Villa.
wija. Przepuszczenie piłki. I wija.
Dośrodkował.
I technicznie? Aj, żeś to przyjął! Trochę laguje.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Nie wiem czemu, ale... Yy, znaczy tak płynnie idzie. Bardziej, jak yy, zmieniłem teraz program do nagrywania, taki bardziej, bardziej płynnie idzie.
David Villa.
Już tak nie laguje tak mocno jak przedtem. Aj, aj, aj. No, no, no zabierzcie mu tą piłkę i dajcie mu się bawić.
Martinez.
Aha, i teraz będzie tak, o, że jak FIFA będę grał, to będę, będą dwa mecze na jednym odcinku. I tak będzie... Ej!
Się na skrzydle.
No mu dziurę założył i...
Gwizdek Valente, Larrazabala.
Idź.
Czy będzie też kartka?
Pięknie. Filipe Luis.
Od razu wznowili grę.
Dobre dośrodkowanie. Uuu, Dawid Villa!
Ten strzał kompletnie. Stracił przy uderzeniu.
Spod kolana! A to się mówi. Wczoraj tylko spod kolana strzelali Bale na przykład. Ale Bale ładną bramkę trafił swojej główki. Muszę przyznać. Okej.
Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Przeciwnicy stracili piłkę do praktycznie własnej połowy.
Ale Casillas taki błąd popełnił.
Raul Garcia. A on już blisko pole karne.
Ja bym sobie nie wybaczył takiego błędu.
No, przydałoby się dośrodkowanie.
No kurde, zrób ten trik.
I po odbiorze strata piłki.
Cieciu. No.
Sędzia przyznaje rzut wolny za to zagranie ręką.
Uh, uh, uh.
Rany boskie, w takim miejscu naprawdę on jest szalony.
Co to było?
Piłka nie znalazła.
Chłopie! Nie, Diego Costa nie wykonuje rzutów, rzutów, rzutów wolnych. Nie ma bata. On strzelać nie umie. Ja żem letko nacisnął tak, żeby yy, trochę przez mur przeleciało i żeby go zaskoczyło, to ten przekopał. Dawid Villa wykonujesz yy, rzuty wolne. Ja się będę przemieniał, kurde. Teraz o piłkę, dobre. Już. Turan.
Robi się niebezpiecznie.
Aj! Ale jeszcze Turan. Jeszcze Turan! Jeszcze Turan! Co on tam porobił z nimi? Gabi do Dawida V.
Wspaniała wrzutka.
Ale no czemu oddalenie, no chłopie?
Piłkę.
No, ja pierdyle, wy się w ogóle nie rozumiecie coś.
Przejęcie obrony Diego Costa.
D. Diego Costa.
Jest szansa.
No. Jo!
Niesamowicie broni tak silny strzał. I za chwilę wznowimy grę od rzutu rożnego.
A wy to słyszycie, jak ja na padzie mocno wciskam? Na pewno słyszycie. Jo!
Mo- Nie ma wątpliwości.
Karny! Jest!
Gwizdek przerywający akcję.
Nie trafię karnego, będę mistrzem.
Decyzja arbitra. Rzut karny.
No a Diego Costa wykonuje, to ja na pewno nie trafię. Jest! Gol! Diego Costa. Diego Costa.
Pewnie, precyzyjnie i jak widzimy, piłka w bramce.
Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć stalowe nerwy i dużo pewności siebie.
Stalowe nerwy, jak to mówi komentator. No i ten patrzę tak strzela dziwnie.
Martinez.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego gra na padzie, a mam niebieski ten. Albo gra się coś skiwciła. No, ostatni raz jak grałem na Xboxie, to normalnie, znaczy yy, pada od Xboxa miałem, bo miałem U S B. Takie, taka przejściówka jakby. No to normalnie działało. Normalnie było czerwone i ten, a teraz niebieskie jest, no nie rozumiem. Tak jak na klawiaturze.
Był blisko pola karnego.
Po, podobnie jak na klawiaturze jest, ale ja nie gram na klawie.
Podniesiona chorągiewka spalona.
Nawet w FIFA World gramy na padzie, bo tam jeden kolega nie ma FIFA oryginalny i chce, żebym go rozwalał cały czas.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Pa, po linii biegnie. No. No hop, no czemu to zrypiło się? Pa! No, no kurde, który to był?
Martinez. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami.
Ciota!
Rezultat jeden do zera.
O, Dawid i Diego Costa w ostatnich minutach.
Za nami pierwsza połowa tego meczu. Wydaje się, Darek, że wszystko ustawił rzut karny.
Tak. Rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut.
Dawid Villa.
Przypominam, prowadzi Atletico Madryt.
Koke. Koke! Źle. Ale odzyskuje Gabi. I, i Sergio Garcia. Już idzie kontra. Filipe Luis. Kosa Filip, Filipe Luis przy piłce.
Ślizgiem.
Do Arda Turana. Arda Turan wypuszcza Diego Costę. Diego Costa. Lobnie!
Tym razem nie udało się trafić.
Ale nie ma gola.
Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
Gramy, gramy. No gdzie? Koke, ja cię zabiję! Zaraz ściągnę cię z tego boiska. Już mnie wkurwiać zaczyna. Wkurzać mnie zaczynasz.
No i David Villa przejął piłkę.
I Koke.
Szansa!
Dominik można tu jedź.
Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie.
Na dół.
Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny.
Właśnie do kina.
Raul Garcia!
I nie ma.
No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Zaraz przyjdę, przepraszam, ale muszę na chwilę wyjść, ale zaraz będę.
Wyskoczył wysoko.
Do kina jest bardziej.
Okej, jestem z powrotem. To gramy.
To nie wystarczyło.
Okej, jestem z powrotem. I zapylimy. I fu.
Raul Garcia. Ale świetnie zgubił obrońcę. Diego Costa.
Gramy, gramy, gramy. Jeszcze gramy. Diego Costa, co on robi z obrońcami? Gabi, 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 Gabi. Sergio Garcia! Co on robi?
Czy to wykorzysta?
Garcia! Ale jeszcze...
Piłka trafia w gracza pola.
Kurde.
Będzie szansa na bramkę.
Do kogo? Weź tam wszystkich pomocił. No jeszcze lepiej uderz.
Tak sobie to przyjął, ale jest przy piłce.
Jedziemy. I kopa. I ja. Szybko. Aj!
Stracili piłkę po tym nieudanym zagraniu.
Dawaj. Turan. Turan. Do. Koke. Koke. Koke, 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 Koke.
O to chodziło! Otrzymali rywala, wybijają daleko w pole.
Koke! I dupa, nie ma gola. Czekajcie, ja tylko drzwi zamknę od pokoju. Okej, to my zapieprzamy. Okej, to my zapieprzamy za bramkę.
Przejęli piłkę.
Bramka za bramkę, gol za gol. I rura.
Diego Costa.
Wypuść! Piękne wypuszczenie Koke!
Czy to wykorzysta?
Koke! Koke, pusta bramka!
Uderz!
Koke! I dwa zero! Koke! A jednak dzisiejszy mecz będzie tylko jeden. Bo...
Kolejny atak kończy się bramką. To dowód na to, że nie tracą koncentracji.
Albo jeszcze zobaczymy. Piękne uderzenie Koke. Jednak dobrze, że go nie ściągłem.
Martinez.
Koke, jak on to nam pięknie zrobił. Na zwód go wziął.
Wypuść.
Raul Garcia.
Garcia. Do Filipe Luisa. Filipe Luis na trik!
Rywal będzie dośrodkowywał.
Jeszcze Luis.
Ależ walka.
Aj, Luis!
Wspaniała postawa, świetnie zachował niebezpieczeństwo.
Luis! Jeszcze Garcia.
Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni.
Garcia. Turan. Turan! Odbiła się od kogoś i do rączki Estebana.
Interwencja na najwyższym poziomie. Świetnie się ustawił i przejął piłkę.
Aj, źle. Źle. Cholera jasna. Źle. Źle. Jeszcze źle. No. Przerzuć. Piękne przerzucenie. Pięknie rozegranie. Pięknie. No normalnie zarąbiście.
David Villa.
Jeszcze Dawid Villa. Dawid Villa. Dawid Villa.
Dograł w pole karne.
Villa i nie ma bramki. Jest karny!
No i będziemy mieli
Jest drugi karny! I czy to wykorzysta Diego Costa? Mam nadzieję, że tak.
druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
Okej, Diego Costa.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może...
Diego Costa. Diego Costa w to samo miejsce, ale bramkarz nie wyciągnął tego.
Pewny strzał Diego Luna.
I to już jest trzy zero i drugi gol Diego Costy.
Tutaj nie dał żadnych szans bramkarzowi.
Jak mówią, nie ma dobrze obronionych karnych, są tylko źle strzelane. Ten był strzelony tak jak trzeba i bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
I pięknie to zmieścił. Pod bramkarzem i nad bramkarzem.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Okej.
Sędzia pokazuje grać dalej.
Ale z tego co ja widzę, to bramkarze y, naprawiają swoje.
Przywilej dobra decyzja.
Pięknie! Tylko akcja. Przerzucenie. I już, rura.
Diego Costa.
Pięknie Costa. Costa. Aj, Costa, jeszcze Costa. Costa! Przerzuć. Pięknie. Piękne akcje. Aj! Tu zabrakło centymetrów jednak. Piękne. Koke. Letko dorzuć. Koke. Koke.
Pokazał teraz, że jest stoją linii obronnej swojego zespołu.
Oj, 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 oj.
Brawa za to wybicie.
Dobra, nic nie było. Turan. Turan! Taki strzał to tam se może pogadać.
Błędna obrona strzał z daleka bramkarza.
Okej, to my spokojnie, jeszcze mamy czas.
Nieudana akcja.
Czemu no?
Gabi.
No, czemu tak laguje teraz?
Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
No. Zabierz.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Leć, Koke. Dupa, nic z tego nie będzie.
Wycofali do bramkarza ku niezadowoleniu kibiców.
Okej.
Precyzyjnie.
Piękne jest przewrotki, ale nie w środku.
Dobre przejęcie, brawo.
No i co? I teraz pójdzie akcja. I gol. Mm. Pięknie.
Diego Costa.
Diego Costa. On po, umie panować nad piłką. Costa. Costa! Jeszcze jest Costa! Diego Costa! Jeszcze jest Costa! Nic z tego. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze można, mogę pograć jeszcze. Jeszcze można pograć. Uran. Jeszcze można pograć. Jeszcze Costa.
Diego Costa.
I tu pięknie. I tu będzie piękna wrzuta. I...
Pił piłkę. Strzela! Nie ma go!
Kurde!
Słupek wraca do gry.
Super, kurde! Mać! Wracaj. Dobre. I tu wrac. Aj! Jest, jest, jest. One, two, three, four! Kurde!
Jestem tego zdania na to podanie.
Jest! Ua.
Gabi.
Dobra, szybka akcja. Aj!
Zdecydowane wybicie obrońcy, no i koledzy z drużyny oraz bramkarz są mu wdzięczni.
Złe wybicie. Diego Costa. Diego Costa! Nie ma bramki. Strzał z dystansu. Koniec meczu to już jest. Koniec meczu i wygraliśmy trzy zero z Almerią. Piękny mecz. I piękne wykonanie. Okej.
Mówi wszystko.
To już było wszystko. Koniec, pięknie wszystko wyszło nam. Okej, to ja się z wami żegnam na razie i cześć.